Oh, no one does it better.
Cześć! Dzisiaj z tej strony Natalia i Chcielibyśmy zrobić taki fajny odcinek, w którym zgadujemy produkty na ślepo.
Kamila.
Jest to dla nas wyzwanie. Nie wiemy, co mamy w tych siatkach. Siatki przygotowała nam nasza przecudowna pani operator. Zobaczymy, czy potrafimy zgadnąć po kształcie, po fakturze, czy jaki to jest rodzaj produktu, jego producenta oraz nazwę.
Dla chętnych możesz podawać średnicę.
Ja nie pamiętam średnic, ale spróbujemy. Dobra. Myślę, że ja jestem gotowa, będę na pierwszy ogień. Kamila będzie wkładała do pudełka gadżet, a ja będę próbowała go zgadnąć.
Tylko nie podglądaj.
Nie podglądam. Okej, mogę wkładać?
Dobra, jest w środku.
Dobra. Okej. Na pewno to jest Nomi Tank. Poznaję po rączce i po tej wypustce. To jest jeden z nowszych produktów, więc już wiem, że to jest wibrator, to już mam jeden punkt, Nomi Tank. I niestety nie powiem Wam nazwy. <laughs> Jest mi bardzo przykro, ale nie pamiętam, jak on się nazywał.
Jaki rodzaj wibratora?
Do punktu G bym powiedziała, do punktu A, do punktu G. Wiedziałam!
Tease? Tease?
Coś tease, ale już nie chciałam tutaj powiedzieć dokładnie, nie chciałam powiedzieć złej nazwy.
Tease? Tease. Nomi Tank Tease. To teraz ty mi?
Nie, dalej ciągniesz.
<laughs>
Coś łatwego? Średnicy nie powiem. O, coś dużego.
Okej.
O nie! O, okej.
Jest mała podpowiedź w jednym z elementów kształtu, że jest to dosyć niestandardowe.
Tak, już wiem, co to jest. Oczywiście nazwy też nie powiem, bo to też jest nowość. Dziękuję, Angelika. Love to Love firma. To są kulki gejszy biofeedbackowe, ponieważ mają kulkę w środku, więc ta kulka się uderza o ścianki macicy w trakcie chodzenia. Też nietypowy kształt, bo to jest kształt wisienki. Są dosyć lekkie. Tak, ale niestety nazwę wam nie podam.
<laughs> Wszystko się zgadza.
No. Myślę, że operator napisze, jakie są nazwy dokładne, żebyście wiedzieli, gdzie tego szukać. Zamykam oczy.
Okej. Mhm.
Mhm.
Dzięki, Angelika. Satisfyer to jest Carvi. Carvi. I teraz muszę sobie przypomnieć, bo jest Carvi 1, 2 i 3. Myślę, że to jest trójka ze względu na to, że ma bardzo mały otwór. Kolor różowy. <laughs> Wiem, że to jest tester, więc wiem, jakie mamy testy kolory testerów. Co jeszcze o nim mogę powiedzieć, to to, że w porównaniu do jedynki nie posiada lekkiego tworzywa ABS w niektórym punkcie, więc wiem, że to jest właśnie Carvi. Ha!
Szacun!
3 punkty!
<laughs> Nawet kolor!
Wiedziałam, znam kolory testerów. Dobra.
O, dobra.
Będzie łatwe?
Nie.
Nie garbi.
Próbuj.
Angelika! Dobra, wiem, co to jest. To jest kolor czerwony. Albo i nie. Muszę się zastanowić, poczekajcie. Strasznie niewygodne to siedzisko. Nie wiem, kto to po prostu przygotowywał to się. To jest masażer łechtaczki, wibrator do majtek. Poznaję po kształcie, który można włożyć do majtek. Nie jest to Svakom, firmy Svakom, ponieważ nie jest elastyczny. Stawiam, że to jest Magic Motion. Tak, Magic Motion, ale kurczę, no nie powiem wam nazwy, bo też nie chcę tutaj mówić. Tak, ale on jest na aplikację, zdecydowanie. Tak, stawiam, że to jest to, więcej nie powiem. Trafiłam.
Zgadza się.
Chyba Nyx, ale...
Next. Dalej ja? To już ostatni ci dam.
Tak? Dobra, czekam.
Wybiorę najtrudniejsze. O nie, tego nie zgadniesz.
A to są więcej? To dawaj wszystkie.
No dobra.
Ja nie zgadnę. Ale nie zwolnisz mnie, jak nie zgadnę. Okej. Okej. Womanizer. Koloru nie powiem, bo nie pamiętam. Chociaż poczekaj.
<laughs>
Znaczy kształt ma Womanizera. To jest... No i znowu to będzie fajnie. Liberty chyba.
Mhm.
Tak, Womanizer Liberty. To jeszcze powiem, że może to być kolor różowy. Tak stawiam, że to jest kolor różowy. <laughs> Jest! Cieszy mnie to bardzo. Ale to było trudne akurat. Tutaj...
No, dobra, ostatnie.
Dobra, dawaj.
Zamykaj.
Mhm. Dałabyś jakiś korek albo ring, Angelika. A ty mi tu dajesz lasza, no to po prostu dwójka.
A, która wersja?
To bardzo prosto poznać, ponieważ Lash dwójka posiada charakterystyczny tutaj ogonek i to, że jest wypukły. No to teraz już widzę tego, że on to mi wystaje, ale od razu to było pierwsza moja myśl, Lash, Lovens, Lash dwójka.
Dobra, ostatni.
Aha, dobra, jeszcze ostatnie.
Masz. I masz i próbuj.
Masz i próbuj.
Mhm.
Serio? Angelika, trudny dałaś! O Jezu, dobra, to chyba jest Dorsela. Wiem, że to jest ring, który jest bardzo ciekawy, ponieważ ta część jest sztywna, która fajnie ugniata nasadę penisa. Tutaj są dwie kuleczki, które dodatkowo stymulują na przykład wędzidełko. Jest bardzo elastyczny. Wiem tylko, że to jest Dorsel. Chociaż jeszcze zastanawiam się, czy to nie jest Nexus, ale raczej bym dała Dorsel. Ale nazwy też nie podam.
Ale ja ci mogę cenę podać. 69,99.
Biorę.
No dobra, to teraz ja?
No. No dobra, to się zamieniamy.
Dobra. Na razie mogę widzieć.
Czy? Tak, możesz widzieć, ale uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, zamykasz oczy. Proszę.
<laughs> Po samym dźwięku brzmi, że to duże.
Aha.
Dobra, na pewno jest to wibrator. <clears throat> Wibrator króliczek. Jest elastyczny.
Mhm.
Rozumiem, że mogę uruchomić?
Tak.
Jeśli trafię w przycisk. Obstawiałabym coś z nowych Satisfyerów. Podpowiedź, tak? Dobrze kombinuję?
To jest jeden z naszych bestsellerów.
A, no to rozumiem. <laughs> No to na pewno to jest Satisfyer G-Spot, podwójny wibrator do stymulacji punktu G z bezdotykową końcówką do stymulacji łechtaczki <laughs> w kolorze białym.
Tak, w kolorze białym. Pięknie. Dobra, lecimy z kolejnym.
Jeden.
Jeden, nawet trzy.
Tylko wiesz, że zawsze będzie, że dla mnie jest od razu 10, a dla ciebie 1.
Dlaczego?
<laughs>
No dobra, teraz to coś trudniejszego.
Lelo Enigma, kolor fioletowy, do podwójnej stymulacji do punktu G, elastyczna, z mocnym silnikiem i wypuścili teraz wersję Cruise. Wiedziałaś?
Wiedziałam, tylko jest czarna, nie fioletowa. <laughs> Ale kolorów nie braliśmy pod uwagę, więc darujemy.
<laughs>
Dobra, lecimy z kolejnym. Jak tego nie zgadniesz...
To ty mnie zwolnisz.
Możesz... Myślę,
I'm a hero. <laughs> Pingwin.
że każda kobieta by go znała. Dobra.
Nawet ma flagę.
Że z naszym bestsellerem. Dobra, losujemy. To może damy ci coś trudniejszego teraz. Angelika, wcale takich łatwych nie wybrałaś.
No dobra, teraz się skupię.
Dobra.
Hit me.
Dam ci nawet do łapek.
Svakom Iker.
Kurczę!
Czarny do stymulacji. Nagrywałam o nim film jakiś czas temu. Do podwójnej stymulacji dla mężczyzn to jest fajniejsza ta wersja niż WIG, bo jest trochę większy, bardziej elastyczny i sterowany telefonem.
Ach, dobra.
Czarny. <laughs> Trafiłam.
To cię nie zagięłam. To cię nie zagięłam. No dobra. To teraz coś mniejszego. I trudniejszego w sumie. Nie wiem, czy ci zdradzać. No na razie ci nie zdradzę, ewentualnie będę podpowiadać. Tylko mi się coś tu zgubiło, więc musicie chwileczkę <laughs> poczekać, bo jedna z części mi się zgubiła. Dobra. Aaaa! Nie jest dobra rekomendacja tego produktu.
Już.
Już, proszę.
No dobra, na pewno jest to stymulator łechtaczki do bielizny. Ta część jest zakładana przez majtki, druga część wewnątrz, ta stymuluje łechtaczkę. No i on na pewno występuje w kilku wersjach, bo jest bardzo podobny Satisfyer Sexy Panty w dwóch kolorach, z pilotem i bez pilota.
Mhm. Mhm.
Jeszcze Jive jest podobna, ale Jive ma inny kształt.
Mhm. Mhm.
No to Sexy Panty, ale... A, jest tu coś jeszcze? A, czyli bez pilota?
Nie, ale bez, inaczej.
Czy zgubiłaś? <laughs> Czyli czerwony.
Nie.
<laughs>
Nie, jest to wersja czarna, bo nasz operator nie przyniósł pilota. Natomiast chciałabym powiedzieć, że to było trudne zadanie i w zasadzie jedną częścią, którą byście poznali po tym, jest ta część. Ale to było trudne. Dobra.
100 do 1.
Dobra, to jeden. Uwaga, wkładam.
No to proste.
Proste?
No, dziwne. Tak?
No?
Czy szukam jakiejś...
Nie, jestem zaskoczona, że tak szybko. To powiedz jeszcze, jakiej to jest marka.
Jive, WeVibe. Ciekawe, że aplikacja, która może być sterowana też głosem.
Mhm.
Kiedyś się spotkałam z osobami z niepełnosprawnościami, które były naprawdę zachwycone tym, że w ogóle jeśli nie mogły sterować telefonem właśnie palcem, to mogły wydawać polecenia głosem.
Głosowe.
I Jive normalnie niebieska, zaraz od niedawna jest też w tej wersji fuksjowej.
Tam. Jeszcze powiem, że jest ładowana kablem USB, co jest w ogóle stykowym. Wodoodporna.
Klasa.
Piękny kształt. Też fajnie tutaj jest ta wypustka na łechtaczkę. Nic dodać, nic ująć.
Mam jeszcze coś?
A chcesz?
Mhm.
To wiecie co? Zaskoczymy trochę Kamilę. Zobaczymy, czy jak się bawiła na wakacjach. To jest taka mała podpowiedź. Bo dam jej przedmiot, który nie był testowany, nie był przygotowany przez Angelikę, tylko przeze mnie. I co o nim będziesz potrafiła powiedzieć?
<laughs> Że mogę mieć wyrzuty sumienia.
O, <laughs> no.
Bo nie wrócił z moich wakacji.
Znaczy, że się dobrze chyba sprawdził. Mhm. To będzie nasz nowy bestseller.
Więc tak, to na pewno jest Svakom Benedict. Produkt, który w sumie na początku jak zobaczyłam, to mówię, nie no, to w ogóle jak to, gdzie to włożyć, jak to założyć. Tak, a finalnie okazało się, że w sumie mężczyzna wygląda w nim jak trochę taki gladiator, bo fajnie właśnie można naciągnąć na penisa. Jest jeden mały minus, ale to na oddzielny film, ale generalnie klasa produkt, na pewno nowe top.
Tak, tak, tak.
I nasi panowie wiem, że też już testowali i mówią, że naprawdę jest fajnym produktem.
Testowali i są zadowoleni. Och.
Zgadzam.
Nie, no pięknie. To teraz, Angelika, musisz podsumować nas. Myślę, że tak szczerze Kamila wygrała ze względu na to, że potrafiła powiedzieć, że to jest Svakom Benedict, a ja nie potrafiłam powiedzieć, nie wiem, jak się nazywają kuleczki Love to Love. Ale ja się bawiłam super i myślę, że...
Sherry Love.
Sherry, dobra. No tak, mówiłam wiśnia. No ale to jest do dopracowania. Mam nadzieję, że podobny format jeszcze się u nas pojawi. Może z innymi uczestnikami.
No ja myślę, że jakieś nawet trudniejsze wersje możemy zrobić, lekki upgrade produktów.
Nie było nic z korków analnych, Angelika. No.
Jesteśmy zawiedzione.
Było, ale nie wyciągnęłyśmy. No trudno.
Ale był stymulator analny dla mężczyzn.
Był. Iker.
Okej.
Super, do zobaczenia następnym razem.
Tyle na dziś. Pa.